Moim rozmówcą jest Piotr Robak, zawodnik Astorii Bydgoszcz. Piotrek, powiedz, pierwsze dwie kwarty bardzo dobre w waszym wykonaniu, prowadziliście 39-16, wydawało się, że pewnie zmierzacie po zwycięstwo, ale ta trzecia kwarta, coś się zacięło, Astoria jakby przestała grać i no niestety wynik na tablicy bardzo niekorzystny dla was.
Tak, jak pan powiedział, pierwsze dwie kwarty graliśmy dobrą koszykówkę, konsekwentnie w ataku. Dobrze broniliśmy, prowadziliśmy ponad 20 punktów. No a druga połowa to kompletny odwrót naszej gry był. Nie wiem, czy uwierzyliśmy, chyba uwierzyliśmy, że już mamy zwycięstwo w kieszeni. Zaczęły się niepotrzebne rzuty, szybkie akcje. No niestety nie mamy pierwszego zwycięstwa w sezonie. Będziemy walczyć w niedzielę z Lublinem. No nic.
Ta przerwa was jakoś wydawało się jakby wybiła z rytmu.
Tak, wyszliśmy za bardzo rozprężeni. Jak już powiedziałem, myśleliśmy, że już mamy zwycięstwo, a Znicz nie poddał się, walczył i wygrał to spotkanie niestety naszym kosztem.
Moim rozmówcą jest trener KPSW Astorii Bydgoszcz, pan Jarosław Zawadka. Panie trenerze, można powiedzieć krótko, Astoria przegrała wygrany mecz.
Przegraliśmy w szatni między pierwszą a drugą połową, gdzie nie, bardzo uczulałem zawodników, że 20 punktów różnicy to jest nic w koszykówce, że trzeba być dalej bardzo czujnym w defensywie, grać szybko i uważnie przede wszystkim w defensywie, z tego zawsze łatwiej wychodzi nam atak. Niestety tego zabrakło, bo zawodnicy wyszli, jakby było już po meczu, a potem się wkradła nerwowa sytuacja. Faule Doriana, który szybko nam znowu spadł za 5 fauli. Techniczny Artura Gliszczyńskiego w ważnym momencie, gdzie przegrywamy dwoma, robi się od razu 6 punktów przewagi dla przeciwnika. Znowu kolejny raz mamy przewinienie umyślne Radka Plebanka i myślę, że nie wiem, czy jaki jest przepis, czy on będzie grał w najbliższym meczu. To jest problem.
W końcówce meczu też brakowało tej skuteczności rzutów wolnych, kiedy jeszcze była szansa na dogonienie rywali, na wykończenie tych akcji, żeby wyjść na prowadzenie czy zremisować, były proste straty pod koszem.
No niestety, zwłaszcza Igor Tlera, jego technika indywidualna jest bardzo uboga w tym elemencie i to widzieliśmy 0-4, tak, w osobistych. No, ja nie jestem w stanie 22-letniego chłopaka nauczyć naraz rzucać dobrze rzutów wolnych. Zwłaszcza, że no, mieliśmy mało czasu, on był kontuzjowany, ale generalnie no, wszyscy Pruszków chcieliśmy faulować takiego, który nie trafia osobistych, a to się okazuje, wszyscy trafiają. W pierwszej połowie oni 11 osobistych wykonywali, my tylko 2. No to też świadczy o tym, jak sędziowie gwizdali. Ja miałem bardzo dużo uwag do sędziów, którzy mnie na końcu meczu, po meczu szantażowali, że jeszcze nie jeden mecz nam będą gwizdali, że trzeba być cicho. Ale no w paru momentach było tak, że te gwizdki nie były nam przychylne. No.
No właśnie, Astoria teraz ma kolejny mecz w niedzielę, bardzo mało czasu na odpoczynek, bardzo mało czasu na trening.
Gramy w niedzielę, trzeba zapomnieć o tym dzisiejszym meczu. Jutro jest wolne i mają tylko siłownię. I piątek, sobota będzie na to, żeby przygotować się i w końcu moim marzeniem jest to, żeby cały zespół zagrał na wysokim poziomie. W Radomiu bardzo dobrze grał Sebastian Ladyk, dzisiaj skończył na 0 punktów. Zaskoczył w końcu Radek Plebanek, z tego się bardzo cieszę. Gdyby wszyscy teraz zagrali na tym poziomie, których im stać, no to jesteśmy tu w stanie powalczyć. No ale jak będziemy... No, ja mam największy żal o to, że drugie 20 minut nie było walki. No. Nie było determinacji.
Właśnie, nie wiem, zawodnicy mówił, że pan ten mecz w szatni przegrali, się za bardzo rozluźnili, to nie można nad zespołem zapanować. Tak konkretnie po męsku powiedzieć, panowie, gramy, nie rozluźniamy się.
No tak było, ale to gdzieś tam w głowie siedzi, nie wiem. No. Ja nieraz takie mecze przeżywałem i dlatego naprawdę, uwierzcie mi, bardzo uczulałem w szatni. Zwłaszcza pierwsze minuty są bardzo ważne. I pierwsze minuty od razu nam dwie trójki, dwa błędy w defensywie. W ataku graliśmy bardzo wolno, zamiast trzymać tempo. Było podobnie z Warszawą. Pierwsza połowa bardzo dobra w naszym wykonaniu, druga tempo spadło.